Teraz sprawdzę, czy kabel Ethernet z kuchni do laptopa, czy będzie lepszy internet wtedy, czy nie, niż hotspot mobilny z T-Mobile'a, co mam. No nie? Ale mam bekę teraz. <laughs> Teraz do kuchni, kurwa, 20 metrów. <laughs> Ale beka. Jeszcze tyle go zostało do kuchni, jak ciągnąłem. Ja tutaj, o. Do tego frajera, który kurwa nie działa w ogóle ten internet. On w ogóle ma zasięg taki osrany z tego plusa. Ale tu ma najlepszy zasięg od strony podwórka, co dziwne, nie? Gdzie zamiast od strony ulicy. Jak net się nie poprawi, nie będzie lepszy niż hotspot mobilny z T-Mobile'a, to zwracam ten kabel, nie? 120 zł kabel sam kosztował do 10 giga na sekundę niby. Teraz chwila prawdy na speedtest.pl. Zobaczymy, ile będzie. A jak będzie tyle, co mój hotspot mobilny ma ten tutaj, do 10 MB na sekundę czy 20, a antenę mamy tutaj właśnie w mieście T-Mobile'a. To jak będzie słaby, to ja zwracam to z powrotem. Teraz zobaczymy, ile mi wyświetli, kurwa, bo kiedyś miałem Neostradę TP, to kurwa była zajebista, też pod kablem była, ale to było linia telefoniczna, nie? A tu pod router jest. Router też zależy, gdzie on ma tam zasięg i w ogóle. Aha. <laughs> No bo plus bez kabla to jest w ogóle już porażka całkowita, nie? Tam by było, kurwa, 1 megabajt czy 2 góra chyba. Tylko co najlepsze, to miało być do 10 giga na sekundę, a jest 2,90 megabajta. To patrz, jak mi zapierdala T-Mobile, kurwa, tutaj. Tam było porażka w ogóle z plusa, a nawet na kablu. 1 megabajt wyświetlało, kurwa, patrz, jak zapierdala T-Mobile hotspot mobilny, kurwa. Ja pierdolę. I to z tej strony, gdzie plus, tu router w ogóle mi nie działał, nie? Tak zapierdala mobilny T-Mobile. No, to jednak zwrócę 119 zł za kabel, nie? 20 metrów, super. A plus i tak porażka, kurwa. Chociaż na kablu lepiej działa, nie? 2,90, a tak miał chyba 1 megabajt na sekundę albo pół, nie wiem, ile on tam miał. Zwycięzcą T-Mobile. Pa, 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 ile? Tam było 2,90 chyba na kablu, który 10 giga miał, kurwa, a tu jest 23 megabajty na sekundę.